No siemanko moi drodzy, dzisiejszy film zaczynam nietypowo, bo na stacji benzynowej. Na stacji benzynowej lotniska. Jak już pewnie widzieliście, w piątek odwiedziliśmy widza. Odwiedziliśmy go helikopterem, pewnie już widzieliście film u Remka, ale tak to wyglądało z mojej perspektywy. Jedziemy na helikopter. Mamy potwierdzone, że helikopter startuje z Poznania, więc będzie za niedługo we Wrocławiu. Dzwonimy do Remka, bo Remek jeszcze o tym nie wie, a były takie 50-50 szanse, że polecimy przez pogodę, jaka była w Poznaniu.
Nawet nie 50-50.
Nawet nie 50-50. Także się udało. Dzwonimy do Remka, go troszkę sprankować.
Nie ma.
Siema, siema. Jak tam ten lot? Wszystko git?
No właśnie nie jest.
Co ty gadasz?
Jest 20% szans, że polecimy. A nawet 15.
Naprawdę?
No.
Uuu. A on nie wyleciał z Poznania jeszcze?
No nie, bo jest mgła straszna w Poznaniu.
Ale słabizna.
Żartuję!
Co?
<laughs> Wyleciał właśnie. Dzwonił do mnie za 10. Za 10 dziesiąta zadzwonił do mnie i powiedział, że za 15-20 minut wylatuje, więc no strzelam, że już jest w powietrzu. No my już jesteśmy z Szumi w aucie, Szumi też jest w aucie i właśnie nagrywa.
Yo.
No dobra, pozdro ją.
Yo.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.
No i to jest nasze BB na dziś. <laughs> Lecimy do Polkowic. Mniej więcej 30 minut lotu. Będzie ciekawie zobaczyć okolice Wrocławia z powietrza.
Nie no git.
Chodzi jak fajny ciągniczek.
No.
Jak traktor.
On się, synek się obsrał.
No. To lecimy. Teraz mnie pewnie nie będziecie słyszeć.
Driving round in California, looking for something to make me stay. Round and round forever searching for something that could never get replaced. So
Ja nie wierzę, się cały trzęsę jeszcze. Cześć.
Siema.
Siema mordo.
Ale cały się jeszcze trzęsę, bo jest bardzo
Potem lecisz z nami.
Dobra.
No powiem wam, że komicznie to wygląda. Jak sobie tak siedzi helikopterek po środku pola. Tak, młody, gotowy?
Gotowy, ale się trochę boję.
<laughs> Nie bój się. Jest mega przyjemne.
Założysz sobie słuchawki, które tutaj masz nad głową, popatrz.
I będziemy przez nie rozmawiać. Tak.
To powodzenia, panowie.
Sraka w gaciach jest?
<laughs> No i moi drodzy, jeśli wam się moje filmy podobają, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy powoli do 100 tysięcy, także koniecznie subskrybujcie, klikajcie ten czerwony magiczny guziczek. Nie chcę mówić, żeby był szary, bo Remek tak mówi, ale on jest szary, więc klikajcie go. No to młody teraz leci.
O, tutaj widać, o. Masakra. No ja zamknę. Jak było? Opowiadaj.
Fajnie, super.
Ale jak wystartowaliśmy, to już było git, nie?
Tak, tak. Ty na helikopter odkładaj.
To też widziałem.
Tak? I co, emocje już opadły?
No, kupujemy helikopter.
Słuchaj, dzisiaj odpalisz GTA, możesz latać całą noc. <laughs> Polataliśmy, pogadaliśmy. Także zbieramy się z powrotem do Wrocławia. Trzeba się zapakować.
Będziesz mnie trzymał, ja się wychylę w trakcie, co?
Dobra, dobra. Zrobimy GoPro z Gromiego. I teraz to jest ten moment, gdzie na mojej kamerze nic nie słychać. Jesteśmy na miejscu, doleciliśmy. Szkoda, że już koniec, polatałbym jeszcze. Jestem tak zajarany, ja się czuję jak dziecko. Była chyba większa dla mnie niespodzianka niż dla niego. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale wysłałem też swoje zdjęcie na Księżyc przez MrBeasta i w tym filmie był konkurs, w którym wy mogliście, że tak powiem, wygrać i ja wtedy wasze zdjęcie wyślę na Księżyc. Wybrałem zwycięzcę, więc chodźcie ze mną, wysyłamy go na Księżyc. Zwycięzcą jest Tomek, Blade MPR. No widzicie go teraz na ekranie aktualnie, bo sobie zrobiłem screena. Więc Tomku, mamy twoje zdjęcie. Zdjęcie Tomka, które wygrał, to zdjęcie z finału WOŚP-u. Dobra, dodajemy do kapsuły i mamy. Także Tomuś, do zobaczenia na Księżycu. O, zając biegnie przez pole. <laughs> Tak? No.